Em, Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś są ze mną goście. Proszę się przywitać.
Siema.
Em, Jest jeszcze...
Peppa Pig.
No. Tak, dzisiaj gramy w Eggwarsy. Na Skywarsach. Mm, mm.
Oczywiście jeden mądry, drugi mądry i debil.
Mm, Dobra.
Co, Kuba, powiedziałeś?
Ej, kto budowuje łóżko?
Tak.
Ja nie.
Super.
Dobra. Ja
Dobra, ja.
Dobra.
na kogo idziemy? Najpierw na zielonych, potem na czerwonych.
Dobra, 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 ja się zgadzam. Dzisiaj, widzowie, będzie film. Tak, to są w ogóle, widzowie, to już było na kanale raz. No i to są po prostu Bedwarsy, no ale są jajka zamiast łóżek. O to chodzi po prostu.
Ma jeszcze kury do tego.
No.
Ej, wiecie co?
I też nie powiedziałem, kto ze mną jest. Jest Kub...
Egwarsy i jeszcze do tego debila.
Nie powiedziałem, że ze, ze mną w ogóle jest Kuba...
Ej, bo idzie, idzie do nas, idzie do nas.
Nie powiedziałem w ogóle, że jest ze mną y, Kuba Games, no i... No i Dawid Bus.
Ej, Dawid, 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 broń, broń, gdzie jajko?
Bijcie, bijcie! On ma mało H P, tylko ma koksów dużo. Ja ginę, ja ginę, ja ginę. Bijcie go. Dobrze.
Bij go!
Dobrze.
Bijcie go!
Ale on zginął chyba. Czy... Nie, uciekł.
Nie, uciekł, uciekł, uciekł.
No ale to nic.
Goni.
Najważniejsze, że...
A to ja nie wiedziałem.
Dobra, ja idę do zielonych, bo i tak czerwoni są zniszczeni. On tu idzie? Nie no, żelach idzie. Najgorzej. Ej, ale mocno nam zrobili. Ja zrobię podwójny dla Kuby Gamesa.
No, dzięki, dzięki, bo jestem ślepy.
Bo Kuba Games gra na telefonie.
Ej, Kuba, ja, jak ty tak do kogo możesz grać?
Ej, bo ja coś mówię. No bo Kuba Games gra teraz na telefonie, więc muszę mu podwójny moc robić, mówić widzowie, robić. I może powiedzieć Dawid też coś już.
Tylko też gram na laptopie, ale tak średnio.
Mam netherite'a i mnie zaraz zabije. Jak ja su...
Ja zabiję.
Zieloni zabici.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie.
Kurde. Nogi. Nogi.
Uciekamy przed tsunami. Uciekamy. Nie no, ja mam dwadzieścia pięć H P. Ratujcie mnie, no co on ma? Au. Ja mam jeden H P.
Ja, a ja mam kilka.
I Netherite do nas przyszedł, bo go zwabiłem.
Zabijcie go!
Zwabiłem do nas Netherite'a, ale dostaje mocne heady i nie ma koksów i można go zabić. Szybko! Idźcie do bazy i ratujcie. Ja zginąłem. Jest.
A ja się rozłączam, pa!
Pa.
Za godzinę zadzwonię, no bo idę do kościoła.
Prawie, prawie.
Um, widzowie, nie, zniszczą nam! Ratuję, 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 nie! I zginąłem. No, tak bywa, widzowie.
Ile was jest?
No, tak, więc tylko z nami jest teraz Kuba Games.
Nie, to sam.
I też, jak mogliście zauważyć, to go nie miałem w polecanych i teraz będzie z wypolecanych, widzowie, kanał Kuba Games. I zostawcie u mnie suba i lajka, suba z dzwoneczkiem i u Kuby Games. Tak samo.
Ej, chłopaki, tego co to słyszałem, że jakby, jak dasz subskrypcję, to będzie na, jakiś nowy dźwięk podobno. O, kliknij, kliknij, bo może ci wypaść. Nie, Niko?
No tak, zgadza się.
Nie, gdzie Dawid? Aha, dobra, wyszedł.
No. Jest nas tylko dwójka na... Każdy team i ma, każdy team ma cztery osoby, nas jest dwójka. Mamy no, słabo. Mówię to do widzów i do ciebie, Kuba.
No to jest mało przewagę. Przewagę, no nie? Przed... A nie, dobra. Ale możemy pójść na żółtych od razu.
Możemy, bo jest ich trochę mniej. Bo teraz wyszedł jakiś bombolik.
Wiem. Ale też łapkę dasz, no to będzie lepszy.
Hmm. Teraz będzie ciężej, widzowie. Nie wiem, co wam się uda.
No. Zieloni tam chodzą po środku.
I widzowie, możecie napisać w komentarzu, czy wam się te, teraz podoba to, że nie ma teraz nagrywanych filmów na telefonie.
No i piszcie, piszcie, czy mamy więcej grać właśnie w Skywarsy.
No, to też. I chyba mi się wydaje, że lepiej jest, jak nagrywam przez mojego laptopa, bo ja gram na laptopie. Chyba to każdy wie. No ale... No tak.
No ja idę na środek od razu.
Jest, widzowie, piąta minuta już filmu.
Środek.
Nie wiem, czy to widzicie, czy nie. No ale jak to?
Ale potem, potem może się stać coś mocnego, jak wypicie Grimace Shake'a, bo naprawdę go piłem, no i aż się żygałem trzy razy.
<laughs> Ja nie piłem, bo nie ma w Polsce. Ja nie piłem, bo nie ma w Polsce Grimace Shake'a. Miałem zrobić ostatnio z Grimace Shake'a, żeby napić, ale, ale na filmie chyba nie, nie wiem nawet.
Jest, jest.
Nie ma w Polsce, bo to jest świę... bo to jest w U S A, więc nie ma.
Jest, bo ja piłem, wiesz jakiego?
No.
Ej, ma takie lagi właśnie.
Ja nie mam lagów, może ty masz.
Nie, bo takie mocne F P S wpuściłem.
O.
Sorry, widzowie, że tak mówię, ale wiecie, trochę język mam angielski.
Angielski. O, żółci leżą, żółci leżą. Ja idę do niebieskich. Niebieski to bambiczki. Ej, niebieski to bambole. Totalne. Ma tylko jeden żelak jest. Z dziesiątym levelem jeszcze.
Ja poszedłem do... Ja poszedłem do żółtego, nie? No i myślałam, że to ty tam idziesz, a tam w ogóle... Jakby co to...
Niszczę im, niszczę, zniszczyłem im. Widzowie, udało się zniszczyć niebieskich, teraz ich trzeba po prostu, widzowie, dobić. Tylko oni uciekają.
Nie.
Aj.
Ja ginę.
Ja ich biję, widzowie. Mamy przewagę, widzowie.
To, to, na zielonych to musimy uważać, bo zieloni już mają tego.
Jeden.
Diaksa.
Dobra, widzowie. Udało się. Wszyscy zginęli. Niebieski.
Przyjdzie. Ej, zielony do mnie idzie. Zielony, pomóż.
Dobra, idę już szybko, biegnę, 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 biegnę. Nie wiem, czy zdążę.
Nie, nie.
Ale gdzie ty jesteś? W bazie czy gdzie?
Boże, ej nie, jestem na łóżko.
Nie! Dobra, idę tam. Biegnę, ale chyba nie, no nie zdążyłem, ale... O!
Zabiłem nawet.
O, widzę cię. Biegnę tam do ciebie. Ja ci most lepszy zrobię, żebyś nie spadł już. Jak spadniesz, to nie będzie fajnie.
Ale sorry, że tak się cicho mało odzywamy, ale nie mamy co mówić do końca.
No.
O kurde, nie.
I mam nadzieję, że... Ja nie wiem, jak mam mikrofon podgłośniony.
Pomóż, proszę cię, pomóż, pomóż mi.
No chodź do bazy, chodź do bazy, do, chodź do bazy. Biję go. Uciekaj, uciekaj, ja z nim zawalczę. Uciekaj po prostu. Mogę zginąć, ale no... Zginę, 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 jestem na hita, jestem na hita.
Uciekaj.
Uciekam. Mam pięć H P, a on jest na dwa hity. Zielony! No i zginąłem, ale cię uratowałem. Wygraj to. Widzowie, liczcie, że Kuba wygra.
Możesz nawet sobie głosować. Ja idę.
Możecie, możecie widzowie nawet głosować w komentarzach, kto wygra. Już jak mówiłem, żebyście pisali w komentarzach. Ale nie musicie. Oj, no i już chyba nie wygramy. Ej, Kuba Games. Gramy w The Bridge'a czy w co?
Dawaj w moście może.
A dobra, to za jedną rundę. Widzowie, nie wiem, jak to teraz nazwę, no ale... Zagramy może jedną rundę z Kubą Games. Albo nie wiem.
W ogóle.
Nie wiem. Najwyżej jeszcze duo. Bo duo jeszcze nie było na tym kanale, no.
Co my teraz gramy? Yy, aha, dobra.
Możemy zawsze ym, Kuba uciec na dźwiga. Na dźwig. Na dźwiga. Bo, bo wtedy możemy się tam bardziej stronić. Trochę.
Widzowie, jest prawie koniec filmu, bo jest dziewiąta minuta. Tak tylko mówię. E, Kuba Games. E, atakujemy żółtych.
Ok.
Bo jest tylko jedna osoba, później czerwonych, a później zielonych.
To żółtego, chyba żółtego.
A no, żółtego, sorry. Ej, życzyłem się trochę. Tak jakby.
Dobra, ja już idę na środek, bo na środku już potem będzie no, no bezpiecznie.
Ej! E,
To moja siostra mówi ała.
ej, Kuba Games. Em, a co ty na to, żebyśmy Minecrafta nagrali? Bo ja mam Minecrafta.
Nie, bo ja nie mam właśnie.
Ty jak nagrywasz Minecrafta?
Co?
A ty jak nagrywasz Minecrafta?
Co?
No jak nagrywasz Minecrafta?
Ja nie nagrywam.
Jak masz Minecrafta?
No ale ja tak rzadko go nagrywam.
A jak masz cały kanał z Minecrafta. Tutoriale i wszystko.
No.
Nie widziałem nawet Robloxa.
To... No bo ja pożyczałam od Wojtka, mojego brata.
No, no to to wiem, bo on ma na laptopa, jak pamiętam, mi chyba mówiłeś.
Ej, idzie do nas niebieski. A nie, dobra.
A my jesteśmy niebiescy.
Nie do nas, nie do nas. My jesteśmy czerwoni, nie?
Niebiescy.
Nie.
Jesteśmy niebiescy.
Kurde, ja tam schodzę, no nie, po mapie. No i tu tam... <laughs> Kiedy ile mam w ogóle tego? Mam aż sto siedem tego. Ten tego.
Ja wiem.
Ciekawe, to.
Za dużo. Diament jesteś.
Ale jak chodzi o miecz, no to normalnie.
Ja idę do, nie wiem do kogo, może do żółtych, bo i tak jest ich mało.
O, nie, daj, daj mi się uzbroić w ogóle. Ja, ja jestem już, już prawie...
Albo do zielonych. Zieloni są słabi, to ich akurat zniszczę.
Dobra, no to pójdź do ciebie, pójdź do ciebie, bo ja już tam będę iść powoli.
Nie, spoko, spoko, radzę się, radzę się. Radzę się, bo są bambole, widzę.
Ej, idzie na żółty, idzie do żółty. Tego...
To go zniszcz. Ja, ja niszczę łóżku.
O!
No.
Ej, dwójka.
Walczę teraz z dwoma skórzakami, ale są silniejsi trochę.
Nie, do kogo i, i, mamy iść?
No jestem u zielonych i jakiś bambole chcą mnie podjechać, tylko mam mało H P, bo walczyłem z żelakiem, no a później się nie.
Idę, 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 idę.
Uj.
W ogóle, w ogóle cała grupa.
Walczę teraz z żelakiem i nie tylko. O, pomoc przyszła. Gdzie jest ostatni? Jest, jest ostatni. Ja go zabiję, może się iść. I nie traci za taki bambol czasu, bo się nie opłaca.
Ja idę już na żółtych. Bo żółci. No, jakby to... Zabijesz go?
Zabiję. Ja idę na żółtych, bo mam po drodze, bo cię dobudowali.
Dobra, nie, ja też idę, ja też idę. Tylko od tej strony.
No to ci... A to zajmij żółtego czy coś, ja zniszczę mi jajko przy okazji.
Zabiję, ja zabijam. Dobra.
Dobra.
O, to nasz, to nasz.
Ej, taki ostatni team został.
Ej, zostali tylko czerwoni, możemy ich podjechać. No seta, seta nie będę robił.
Czekaj, czekaj, chociaż daj mi nederyta. Ej, daj środek.
Nie, bo oni są bombolami przecież. To na co? Oni tu nawet nie wyszli ani razu.
Ej, no.
To to jest na hita ich dojedziesz, to są żelaki. Dwa. I to jeszcze bambiki, które nie ogarniają, jak to się gra. No, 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 no.
Ej, co się z nederyt u nas jakby co?
Dwa żelaki leżą. Dwa bambiczne żelaki leżą. I jajko też. Walczę z jednym, walczę z jednym i zabiję. Zginę, zginę, zginę chyba. Ale walczę do końca, wygramy to już. No i koniec. Teraz zagramy... Co ty na to? Mosty zagrajmy, o?
No dawaj. Może ty, no i to będzie ostatnia gra. No i będziemy już kończyć.
No, bo już jest trzynasta minuta filmu, więc no, zostało nam dwie minuty do końca, więc...
Jak piętnaście, no to... No i no to będzie hit.
Tak.
I tak.
Dobra.
A Nikola, tylko mam nadzieję, że będzie, że będzie mnie słychać na tym odcinku.
No. Właśnie też. Bo trochę tak słabo słychać, no ale jak ktoś na przykład sobie podgłosi film, no to będzie słychać.
O.
Najwyżej to tam próbuję usta- będę próbować trochę w ustawieniach tam.
W następnym filmie pod komentarzami piszcie, czy wam, czy wam się tak podgłośnić, jak dinozaur. W następnym filmie, no i właśnie tak mówić właśnie. Jak chcecie, mogę tak mówić.
Ym, widzowie, ym, ja też będę próbować może w ustawieniach trochę to, to y, podgłosić ten mikrofon, żeby było słychać, ale nie wiem. I widzowie, może następny odcinek to albo będzie z Minecrafta, albo z okopów. Jedno z dwóch.
Nie.
No, możecie też pisać komentarzem, w komentarzach, co chcecie.
No. Wtedy będzie, będzie lepsze szanse na wymyślenie jakiejś gry, na przykład możecie poleciać nam gry.
Battlefielda to nie, bo mi kanał usunął.
A oczywiście wpadam, oczywiście zapraszam na mój sklep, na mój sklep w Robloxie, Kuba Shop. Bo nie widzieliście, to mam sklep.
Jak ktoś ogląda Kubę Games, to będzie wiedzieć.
No.
A jak ktoś nie ogląda, to nie będzie wiedzieć. Proste. Nie, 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 nie. Idź, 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 idź. Jest.
No.
Ale może, ale to może w przyszłości zrobię internetowy sklep.
No, pewnie tak. I tak w ogóle, widzowie, to jak pamiętacie, kiedyś mówiłem, że może wyniknąć z tego drama. No i nie wyniknie tego drama o Kubie Games. I też miał film być, no ale widzicie, że nie ma. A?
Nie, o, dobra, dobra.
Mogłeś się zabudować.
Wiem.
O, w ogóle jest piętnasta minuta filmu. Będziemy trochę przedłu- przedłużymy trochę ten Kuba film. Ale to nic.
Mówiłem właśnie, że tam mi to.
Nie, jest!
Nie, no daj mi chociaż jednego wina, dobra. Spróbuję jakoś to obudować, ale nie zdążę, zanim ty przyjdziesz.
E, a teraz ja mam pomysł jeden. I już nie będę tak atakować. Ja sobie mur po prostu zrobię.
To możesz się jeszcze przedostać tutaj, wiesz czemu? O, ja zabuduję tak byle jak. W ogóle wejdzie też na Nikolasa kanał, bo tam są bardzo dobre filmy.
Ale to takie dobre.
Praktycznie wszystkie.
Nie są aż takie dobre, no ale nawet. Też
No nawet, nawet nie aż takie złe.
no nie są złe.
Zwyczajnie, zwyczajnie filmy, nie takie normalne nawet, takie dobre.
Mam nadzieję, że to nie okaże się tak, że na tym nagraniu to wyjdzie tak, że ja gadam właściwie do siebie, bo Kuby nie będzie słychać. A jak tak jest, to ym, uwierzcie na słowo, że ja z nim gadam. Ale raczej tak się właśnie by nie zepsuło. Nie wiem, a muru nie zakończyłem.
Po prostu Nikolas, bo niedawno zaczął grać, więc nie umie jeszcze to do końca robić te filmy, więc
<laughs>
o,
siedemnasta minuta filmu, a to miała być tylko piętnasta.
nie, nie, nie,
O, nie wypadł w granicy. O teraz. Właśnie.
co nie jestem w w ogóle? Dobra, to
Dream on, dream on.
od razu zginę, jak mnie zaatakujesz.
Du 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 du. Nie trafiłem. Nie trafiłem.
Ej, nie idę na twoją działkę przecież. Jestem na twojej działce? Nie.
Nie, <laughs> jestem na tobie. Ale się klepiemy. I dobra, mi się wydaje, że nie będzie następnego filmu z okopu. A następnym razem, czyli chyba jutro, mniej więcej tak, spróbuję to nagrać, że będzie film z Minecrafta, ale z Kubą Games to raczej nie, ale nie wiem. Tego jeszcze nie wiem.
Dobra.
A następny to będzie z okopów, a następny to może jeszcze z, z Dawidusem i z Kubą też może, nie wiem.
Ej. Ej, Widzowie, ale też możemy zrobić tak, że wy dacie mi suba, a ja pokażę mój, moją twarz. Będzie sto tysięcy subów u mnie na kanale, dobra?
O. Ja nie wiem, ja nie będę pokazywać. Ja nie mam zamiaru w ogóle. Może kiedyś.
Ja, kurde, daj mi chociaż e, Mikołaj taki innego chociaż, czy nie?
Nie, <laughs> nie, bo się na razie bawię. <laughs> I tak muszę się skończyć ten film przynajmniej jak w dwudziestej minucie, a jest już dziewiętnasta. Happy birthday, Grimace!
No ale jakby to, to ja, jak nie widzieliście, to ja mam swoją piosenkę o Minecrafcie.
Ja widziałem. I też w ogóle dla mnie to jest trochę dziwne, że ja nagrywam większym ode mnie youtuberem, bo ja mam tylko sześć subskrypcji, a Kuba Games ma sto, sto dziewięćdziesiąt sześć chyba, jak dobrze pamiętam, ostatnio miał. I mam nadzieję, że ta współpraca wam się spodoba z Kubą Games.
Powiedzmy, że mam dwieście, bo mam no ponad dwieście.
Oj. No, widzowie, no to... No, no to mam nadzieję, że wam się taka współpraca z Kubą Games spodoba.
Jak,
Mam taką nadzieję.
no, jak chcecie więcej filmów, no to wpiszcie w komentarzach albo po prostu powiedzcie nam, albo polećcie nam nawet jakąś grę.
Ja i tak nie mogę wszystkich gier nagrywać, bo ten program działa tak, że tylko kilka mogę.
Kurde, zauważyłem.
Tylko kilka, więc widzowie mogę nagrywać gierek. Ale i tak dobrze.
Filmy będą co codziennie, więc powoli będziemy kończyć.
No mam takie daily, więc może będą.
Na dużo nie będziemy mieć czasu. No bo to
Ja też nie wiem, czy będą tak filmy czasami widzowie daily, bo mam dużo też prywatnych spraw. Więc czy tak będą filmy daily, to ja nie jestem pewien. A i widzowie, ten film miał tylko piętnaście minut trwać, a już trwa, widzowie, no dwadzieścia minut. No ale chyba pora to zakończyć, widzowie. O, o, o. Nie, nie, nie. Jest, jest. Dobra, widzowie, zakończamy to. Będzie koniec odcinka. Jak kto wygra, ten... Jest, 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 jest.
Nie przejdziesz, nie przejdziesz, nie przejdziesz. O nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. O nie. Oj. Mam nadzieję, że te, ta współpraca i ten cały odcinek wam się bardzo spodoba.
Dobra.
To jest pierwszy w ogóle odcinek z, z kimś, bo chciałem wcześniej z Dawidusem nagrać, no ale to się nie pykło. Wy tego nie wiecie, bo... Nie przekop się, nie przekop się. Nie, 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 to będzie koniec. Wygrałeś już, ja to wiem.
Nie, jeszcze nie, to mi się zaczęło. Nie wiem.
A to się nie dało przekopać, a mogłeś to wygrać. Naprawdę, mogłeś to wygrać teraz. Oj, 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 oj. Tego nie przemyślałeś. Tego nie przemyślałeś.
Jak ty niby to?
Normalnie cię bije. Normalnie cię bije. Oj, oj nie, no przypadkowo spadłem. Happy birthday, Grimace.
Jak ja niby spadłem się z ciebie?
Ja nie dostanę za to przez to, że nucę Happy Birthday Grimace, to dostanę pewnie prawa autorskie, ale to nieważne.
Ja... Nie, daj mi, daj mi.
Ej, Kuba, Kuba Games, myślisz, że ja dostanę za to prawa autorskie za śpiewanie Grimace?
Mam nadzieję, że nie.
No mam taką nadzieję, bo będą delikatne, bo będą problemy, jak dostanę prawa autorskie.
Ja robiłem kiedyś na odcinku yy, robienie gryby dzisiaj.
Pamiętam. Albo nie pamiętam.
No i
Ej, <laughs> ty nie robiłeś, co ty mówisz?
robiłem, ale dawno.
Dawno? Nie przebijesz się. Nie przebijesz się. Happy birthday, Grimace! Jaki by... Nie, nie, jest. Dobra, teraz już czas zakończyć ten odcinek, bo zaraz będzie dwudziesta czwarta minuta filmu, więc no pora to zakończyć. Nie, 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 nie. Jak mam tu się przekopać? Co ja zrobiłem? O, bo co ty zrobiłeś? Nie, nie, nie. O nie. Nie wiem czemu, ale ym, pewnie Kuba Games wywaliło z rozmowy, widzowie. No i tak, koniec odcinka. Żegnam was i widzimy się w następnym odcinku. Bajo jajo.